Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś na kanale Jarocin po parysku rozmowa z Kaliną Perz Klimkiewicz, absolwentką Akademii Muzycznej w Poznaniu, dziś nauczycielką w Autorskiej Szkole Muzyki Rozrywkowej i Wokalistyki, która mieści się w Jarocinie przy ulicy Targowej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, bardzo mi miło, witam serdecznie.
Kalina, naszą dzisiejszą rozmowę chciałem rozpocząć od zaproszenia na koncert, koncert, który już w najbliższy weekend w Jarocińskim Ośrodku Kultury. Trwają ostatnie przygotowania do tego wydarzenia. Opowiedz nam o tym.
Dokładnie, dzisiaj mieliśmy próbę generalną. Myślę, że poszło fajnie. Nasi uczniowie są bardzo zaangażowani. Nasz koncert jest dziesiątego kwietnia o godzinie siedemnastej w Jarocińskim Ośrodku Kultury. Serdecznie zapraszamy. Nasz koncert, mam nadzieję, że będzie magiczny. Będzie to koncert piosenki bajkowej, filmowej. Zaprezentują się nasi uczniowie, wokaliści, instrumentaliści, ale nie tylko, bo też wystąpią tancerze. Tancerze są przygotowani przez Studio Mucha, czyli przez panią Kingę Muchę. Myślę, że taką niespodzianką jest też taki piękny, zwiewny, romantyczny taniec pole dance. I ten taniec przygotowała pani Justyna Pawlak ze studia Karuzela tutaj w Jarocinie.
Mhm.
Natomiast w tle polecą kolorowe animacje, czyli jak będziemy śpiewać albo grać jakąś piosenkę, to w tle polecą fragmenty danej bajki albo filmu, więc myślę, że będzie, mam nadzieję, że będzie magicznie, romantycznie, kolorowo, ale też będzie refleksyjnie, czyli nie tylko radośnie, ale też myślę, że będą takie momenty bardzo refleksyjne.
But you never have my heart. When the sky falls, when the sky falls, when it crumbles, when it crumbles, we will stand tall, we will stand tall, face it all together. Let the sky fall, let the sky fall, when it crumbles, when it crumbles, We will stand tall, we stand tall, face it all together and sky fall. Let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall.
Odchodząc troszeczkę od tematu koncertu, chciałbym porozmawiać o waszej szkole, o twojej szkole, którą prowadzisz razem ze swoim mężem, moim kolegą z dzieciństwa Grzegorzem, którego serdecznie pozdrawiamy.
Tak, tak.
Autorska Szkoła Muzycz- Muzyki Rozrywkowej i Wokalistyki tak naprawdę oficjalnie działa od niedawna, ale ty uczysz śpiewu już od kilku lat, tak samo gry na instrumentach uczy, uczy Grzegorz.
Tak.
W pewnym momencie postanowiliście zaryzykować i postanowiliście otworzyć taką szkołę. Można powiedzieć, że to była nowość w Jarocinie i to dalej jest nowość. Opowiedz, na jakim jest to etapie i, i czy już rozwinęliście skrzydła.
Wiesz, cały czas bardzo ciężko pracujemy na to, żeby na wizerunek naszej szkoły, na to, żeby uczniowie się tutaj dobrze czuli, ale przede wszystkim, żeby jak najwięcej się uczyli. Mamy swoje takie autorskie pomysły, które chcemy realizować, chociażby właśnie w postaci takich, widzisz, koncertów, ale mamy też swoje autorskie metody nauczania, które są podparte oczywiście jakimiś tam metodami, których się, czy, czy w ogóle, wiesz, wiedzą, których się, którą zdobyliśmy na studiach, w Akademii Muzycznej, ale też te metody są podparte naszym doświadczeniem, bo tak jak wspomniałeś, my już uczymy wiele lat. Ja uczyłam wokalu wcześniej nie tylko w Jarocinie, ale też w Poznaniu. Także to doświadczenie pozwala nam teraz, myślę, że właśnie znaleźć takie autorskie, wiesz, metody, ale tak jak przede wszystkim też właśnie pomysły, wiesz, mamy, tu chcemy dużo działać, wiesz, koncerty różne, kursy też. Mamy wspaniałego też pianistę, który do nas przyjeżdża z Poznania, pana doktora Macieja Bolewskiego, który nie tylko uczy grać na pianinie po prostu, wiesz, nut, ale też uczy improwizacji, akompaniamentu. Zależy oczywiście od ucznia, co oczekuje, czy też w jakim, na jakim etapie jest, bo wiadomo, że jak ktoś przychodzi po raz pierwszy na pianino, wcześniej nie uczył się grać na pianinie, no to trudno zacząć od improwizacji. Ale jeżeli już jest zaawansowany, to też może wejść jakby w kolejny etap i nauczyć się akompaniamentu, improwizacji, bo to wcale nie jest też takie proste.
A, a statystycznie macie więcej e, uczniów, którzy chcą śpiewać, czy taki, taki, którzy chcą grać?
Myślę, że to się równoważy. E, Równoważy się rzeczywiście, nie ukrywam, że najwięcej mamy chętnych, taką już listę rezerwową, wiesz, na wokal, tak, już nawet mamy zapisy na przyszły wrzesień.
O, proszę bardzo. No to, no to, no to, no to, to jaka to jest, jaka to jest ilość, jaka to jest liczba?
Więc jeżeli chodzi o wokal, to w tej chwili mamy około czterdziestu ośmiu uczniów. Natomiast jeżeli chodzi
To gratulacje, to nie, spo, nie spodziewałem się, że jest tylu chętnych, naprawdę.
Tak, tak, tak. Natomiast jeżeli chodzi o instrumenty, no to bardzo podobnie, bo jeżeli byśmy mieli jeszcze wliczyć perkusję, bo od lutego też mamy tutaj otwartą, otworzyliśmy oficjalnie klasę perkusji, więc jeżeli byśmy mieli wliczyć jeszcze perkusję i pianino, no to nawet tam pięćdziesiąt parę. Także tutaj akurat pod tym względem może więcej, nie? No bo gdzieś tam jakbyśmy mieli zliczyć wszystkie instrumenty, ono to wyjdzie więcej, tak.
A, a, wracając do tych metod nauczania, to ty jesteś w stanie nauczyć śpiewać każdego, czy jednak jeżeli przychodzi do ciebie uczeń, rodzic ma nadzieję na to, że, że dziecko się nauczy śpiewać, czy będzie w przyszłości śpiewać, ty jesteś w stanie mu powiedzieć po, po jakimś czasie, że, że po prostu to nie ma sensu, czy, czy, czy jednak dalej w to brniesz?
Wiesz co, w pewnym sensie staram się nikogo nie skreślać na starcie. Tak myślałam, żeby robić jakieś przesłuchania do naszej szkoły, ale stwierdziłam, że to nie jest dobra droga, bo czasem jest tak, że ktoś przychodzi na takie przesłuchanie i wiesz, no śpiewa nieczysto, fałszuje, ale potem się okazuje, że jak zaczynasz ćwiczyć z taką osobą technikę, zaczynasz mu ustawiać głos, to nagle okazuje się, że ta osoba ma piękny głos i zaczyna śpiewać czysto, ponieważ wcześniej tej techniki ta osoba nie miała. Ale wiesz, to jest też tak, że do wszystkiego trzeba mieć predyspozycję. I teoretycznie staram się każdego nauczyć, ale wiesz, no jedni mają predyspozycję do śpiewu, drudzy do jazdy konnej, trzeci, trzeci, trzecia osoba na przykład do pływania czy do tańca.
I po pewnym czasie to wychodzi po prostu.
I po pewnym czasie to wychodzi.
Aha.
Ktoś może nie mieć, wiesz, takich predyspozycji chociażby głosowych też, albo też muzycznych, bo nie zapominajmy o tym, że śpiew to jest muzyka, czyli jeszcze, wiesz, wchodzą jakieś takie kwestie muzykalności, wrażliwości, emocjonalności, em, jakieś emocje właśnie, które trzeba przekazywać w piosence. To wszystko są te predyspozycje. Albo ktoś to ma, albo te, ktoś tego nie ma i to są rzeczy, których nie do końca da się nauczyć.
No tak, tak samo grając na instrumencie trzeba mieć poczucie rytmu i tego po prostu się, tego się nie da zmienić.
Dokładnie. Trzeba mieć przede wszystkim, tak, też trzeba mieć ten słuch muzyczny, bo wiesz, jeżeli ktoś nie słyszy, pewnie, że na, słuch też można jakoś tam ćwiczyć.
Tak.
No ale wiesz, no jeżeli ktoś nie słyszy, no to, no to jest ciężko, żeby gdzieś tam rozwinął bardzo te skrzydła wokalnie.
Sam coś, sam coś o tym wiem, bo jestem również absolwentem szkoły muzycznej pierwszego stopnia, także, także, także to wiem.
No tak. <laughs>
Ale widziałem, widziałem takie fajne zdjęcie na waszym Facebooku podczas waszej lekcji zabawy w przedszkolu, gdzie, gdzie pokazujecie dzieciom instrumenty, czy w ogóle pokazujecie im muzykę od takiej strony właśnie bardzo zabawowej.
Tak.
I to chyba bardzo prze, prze, przemawia do, do tych, do tych małych dzieci.
Mhm. Tak, wiesz, ja mam taką też autorską e, swoją metodę prowadzenia takich zajęć umuzykalniających tak naprawdę y, dla dzieci od pierwszego do piątego roku życia. I to jest, tak jak Ci wspomniałam, moja autorska metoda, ale podparta tam też metodą Dalcroze'a, Orffa i Gordona. Więc ja, ja jakby łączę te trzy ze sobą metody i jeszcze dodaję jakieś tam swoje doświadczenie i, i też jakieś moje pomysły do tych zajęć.
Mhm.
I to są takie zajęcia, gdzie oczywiście są dla dzieci mini koncerty, pokazujemy różne instrumenty i te dzieci mają okazję poznać nie tylko to, jak te instrumenty wyglądają, jak one się nazywają, ale też jak brzmią. Do tego są też ćwiczenia ruchowe, czyli tutaj też bardzo duże znaczenie ma ruch w tych różnych ćwiczeniach.
Mhm. Czyli ry-, rytmika, rytmika. Mhm. Mhm.
Tak, w tych ćwiczeniach tutaj ruch, w tych zadaniach ma bardzo duże znaczenie. My tutaj w szkole prowadzimy taki roczny kurs dla dzieci, takich zajęć umuzykalniających i po roku czasu, jak dzieci już poznają instrumenty, wszystkie, jakie tutaj proponujemy, też śpiewamy dużo, to wtedy mają szansę wybrać sobie jakiś instrument, który im się najbardziej podoba i na przykład zapisać się na zajęcia indywidualne na dany instrument albo na śpiew, oczywiście na wokal.
Mhm. Na koniec chciałbym Cię zapytać, bo, bo masz bardzo bogate C V, nie tylko w kwestiach śpiewu, ale też bierzesz bardzo często już chyba hobbystycznie, bierzesz udział w produkcjach telewizyjnych. I opowiedz, na jakim to jest dzisiaj etapie i jak, jakie masz plany z tym, z tym związane.
Mhm.
E, wiesz co, dla mnie aktorstwo zawsze było mm, takim elementem ważnym, zawsze mnie interesowało, nawet jak byłam gdzieś tam przez jakiś moment w liceum muzycznym jeszcze, to nawet chciałam iść do szkoły teatralnej, ale poszłam do Akademii Muzycznej. Ale gdzieś to aktorstwo cały czas mnie interesowało. Jak skończyłam akademię, to weszłam w taki projekt, gdzie śpiewałam i koncertowałam z piosenką aktorską. I, ale rozwijałam, uczyłam się tego aktorstwa na różnych warsztatach, kursach i tak dalej. No i pewnego dnia pojechałam na casting do Warszawy, no i tak zaczęła się też moja przygoda ze serialami.
Mhm.
Bardzo mm, fajna przygoda, uwielbiam jeździć na plan, to jest niezwykłe, fajne spotkanie, wiesz, z ciekawymi ludźmi, znanymi zresztą też, bo no, przede wszystkim jeżdżę do Wrocławia, ale też dużo znanych aktorów przyjeżdża do Wrocławia grać, chociażby w Lombardzie czy Sprawiedliwych Wydział Kryminalny.
Tak, tak.
I wiesz, mam okazję gdzieś tam być w tym środowisku, z czego się bardzo cieszę, uwielbiam grać, to jest też taka moja pasja i jak nie gram za długo, to tęsknię. <laughs> Już niedługo też na Ratunek sto dwanaście powinien lecieć odcinek ze mną, mam, miałam tam główną rolę.
<laughs>
Wiesz, tak małymi kroczkami mam takie poczucie, że idę do przodu, ponieważ no, dostaję coraz ciekawsze role, coraz takie większe role.
O,
Wiesz, no, ostatnio o Sprawiedliwych Wydział Kryminalny grałam naprawdę bardzo dużą rolę, właściwie główną rolę. Nie mam co prawda stałej, wiesz, roli, gdzie mam jakąś stałą postać w danym serialu. No, może kiedyś się uda, chociaż jest to bardzo trudne, <laughs> ale może, nigdy nie wiadomo.
jeszcze. <laughs>
Zawsze to by było dla mnie jakieś kolejne wyzwanie i doświadczenie, gdzie mogłabym też się znowu czegoś więcej jeszcze nauczyć. Ale cieszę się, bo wiesz, jak mam okazję grać w tych Sprawiedliwych Wydział Kryminalny czy w Lombardzie, to gram generalnie zawodowymi aktorami. To mnie bardzo cieszy, bo ja nie jestem jako tako, wiesz, no, zawodową aktorką, a mogę się od nich uczyć.
Mhm.
I cieszę się, że, bo, bo mam takie, wiesz, poczucie rozwoju i satysfakcji. Mm, gram, no i właśnie, wydaje mi się, że też coraz takie ciekawsze role, coraz bardziej emocjonalne, wiesz, ostatnio nawet miałam właśnie w tych Sprawiedliwych taką bardzo negatywną rolę, <laughs> zresztą w ogóle. Taką miałam,
My, myśl, myślę, że jak już, że jak już pojawi się ten odcinek, to na pewno podasz szczegóły na swoim, swoim Facebooku, także, także wszyscy, wszyscy będą mogli zobaczyć.
tak.
Ja wam bardzo kibicuję, tobie i Grzegorzowi, zresztą wszystkim w Jarocinie, którzy, którzy osiągnęli jakiś chociaż minimalny sukces, bo to, bo to jest bardzo, bardzo dobre, budujące dla, dla, dla nas wszystkich, wszystkich jarociniaków, także dziękuję Ci bardzo za rozmowę, e, życzę wszystkiego najlepszego i jeszcze raz zapraszamy na koncert dziesiątego do Joku o godzinie siedemnastej.
Ja również dziękuję.
Wiele, wiele atrakcji. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dzięki.